Widzowie, gramy Fling Things and People w Roblox. Tak, to jest prywatny serwer, bo był za darmo. No, play. No, ja w to chwilkę pograłem. Dosłownie chwilkę. Kowadełka, o, tego nie widziałem. I można tu też podnosić ludzi. Można nimi rzucać? O tak! O tak! Bo kasjer! Gdzie? Okej, kasjer z Get Snack at nie wiem której AM. O 4 AM. I nie jedźcie chipsów o czwartej nad ranem. Bo nie wiem. To nie można jeść. Dobra, nieważne, <laughs> już się nie odzywam. Co to jest? Jakaś szuflada? Pff, tak, szuflada. Ła, co się z tym dzieje? Okej. Mogę rzucić szufladą w kogoś, ale to, co mnie interesuje, to jest to. A w ogóle to co to jest? To też mnie interesuje, ale co to jest? Co? Okej. Ciekawe wykorzystanie mechanik. Jak to cofnąć? Tak latam. Trzeba poczekać. O, zegar. Skrzynka. O, tak. Nie mam pojęcia, jak ją otworzyć. W sensie wiem, ale nie wiem. Okej, jakoś tak. Teraz to obrócić. Okej, działa. I chwila, pora tu coś wrzucić, jakieś czynne rzeczy typu drabina. Tak. Drabina. W sumie nie za duże. Może coś takiego? Albo wiem, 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 wiem. Chwila. Tak, to będzie taki bardziej śmieszkowaty odcinek. Chodź, kasjer. Lecimy. Dobra, nie idziemy jednak.
Tak, już wiecie, co ja chcę. Co mu jest? Pewnie już wiecie, co ja chcę zrobić. Tylko nie wiem, jak ja to zamknę potem. Ale trudno. Chodź. Chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, nie bój się. To jest tylko do skrzynki. Tylko do skrzynki włożę. Masz. Napcham tam, ile ich się da, więc widzimy się za chwilę. O, już. No. <clears throat> Jeszcze dam im coś, żeby im się nie nudziło. Na przykład to. Coś, to się świeci dziwnie na zielono. <laughs> Oj. To chyba ciężkie. No i dobrze. Teraz tylko dołożyć. Było ciężkie, a wcale nie jest takie ciężkie. Ech. O, dobra, działa. No. Teraz trzeba to tylko jakoś zamknąć. Żeby nikt nie wypadł tylko. I proszę na siebie nie stawać. Nie chcę, żeby to latało. Skrzynka, współpracuj. Jak to podnieść? A, mam pomysł. Chwila. Biorę kwadracik. I zamknę to kwadratem. Tak. Czemu pokazuje mi, że mam jakieś tylko tyle FPS-u? Czemu to się nie zamyka? Mam pomysł. No. Co jest? Ile ja to da tych kowadeł niby? Czemu kowadło tego nie zamyka? Wiem, że tam ich jest dużo, ale bez przesady. To kolejne kowadło. Ciekawe, ile kowadeł będzie trzeba, żeby to zamknąć. O, działa. Powoli działa, ale dopiero powoli. No, na komputerze to by działało dużo lepiej, bo grafika i jeszcze teges, FPS-y większe. Czyli to, co pokazuje na górze. Kolejne kowadło.
No. Hehe, ile oni mają na głowie? <laughs> Rozumiecie żart? Hehe. Dobra, nieważne. Czemu to się nie domyka? A tu wszystkie kowadła dać? W sumie? Ej, dobra, dam tu wszystkie kowadła. Może się nawet zmieszczą. Okej, dobra, już się nie mieszczą. Nagrywa się? Nagrywa się. Już to się powoli, widzę, nie mieści. No to pora dać to. Żeby <laughs> w końcu to się domknęło. No ile można? Dawaj tam kowadeł. Kowadła są bardzo ciężkie przecież, bo są z metalu. O, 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 nie. No, jeju, ja tego tam <laughs> domknąć nie mogę. Widzimy się, jak to postawię, czy coś. Prawie, prawie. Już prawie. Może nie będę musiał tam dawać tego zardzewiałego kowadełka. Może te zwykłe wystarczą, ale wątpię. Nie spadaj, nie spadaj. No, jeszcze trochę! Ech. Już oczywiście musiało tu spaść, oczywiście musiało. Się tyle męczyłem, żeby to tam włożyć. A dobra, to się będę. Dobra, włożę tam coś jeszcze cięższego, czyli to. Do tego te kowadła muszę porzucać, jeju. Tak, ten odcinek to będzie próbowanie zamknięcia ich tam. Właściwie to, nie, może jeszcze coś zrobimy, typu domek. Może coś zrobię typu domek, nie wiem. Wiem, że się powtarzam. To. Nie, nie za to złapałem. Chciałem za to złapać. Czemu to jest lżejsze od kowadeł? Czemu? Gdzie tu logika? Dobra, włożę tam jeszcze kowadła. Jeszcze to pewnie się nie zamknie.
Jejo. Czemu ja się w ogóle cały odcinek męczę z tą skrzynką głupią? Ja w to włożyłem max tyle, ile się dało tych o i nadal to nie działa. Jakby, co jest z tą skrzynką nie tak? Nie, ja tam kowadeł nie zmieszczę. Bo kowadła są za duże. I co jest, bo ja nie rozumiem naprawdę. Wiem, że to tam jest sporo rzeczy, to nie powinno się też zamykać niby, ale no bez przesady, jak chcę to zamknąć? Czemu oni nie mogą się tam ścisnąć albo usiąść, żeby nie mieli tyle na głowie he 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 i po prostu żeby popracowali, no! Ej no! Czemu to nie działa? Pokażę wam czemu... Pokażę wam, że nawet... Ju, ale mało FPS-ów, co jest? Że tam się nawet nie da tego włożyć. Chwila. Tam wskoczyć nie mogę. Tam wskoczyć nie mogę nawet. Najlepiej by tam było po prostu, najlepiej to włożyć tam innego gracza po prostu. Na górę tutaj i żeby on to ładował. Bo tak tutaj da się podnosić innych. Jak już mówiłem w sumie. Czemu? No, <laughs> mówiłem, że to tam nie Co? Co ja właśnie powiedziałem? Że to się tam nie mieści, o. Dobra, cięcie. To prawie działa. No, nie mieszczą się tam, widzę. Nie, nie mogę im tam włożyć więcej, bo by się i tak nie mieściło jeszcze bardziej. Ale ważne jest to, że się uda. Jak się nie uda, się wkurzę. Ale ważne, że się uda. Chyba. Co ja zrobiłem? Uf, nic. Co się dzieje z tym kowadłem? Włożę to tam? I tak, włożę, uf. Jest, jest, jest! Tak! No, no prawie. Co jest? Czemu to się otwiera? Prawie się zamknęło. Prawie. Z podkreśleniem na prawie.
Ale ważne, że na razie jakoś działa. Cięcie. Czemu oni są tacy uparci? No brakuje minimalnie. Milimetra brakuje. No, czemu ta skrzynka się nie może zamknąć w końcu i przestańcie biegać? Dobra, ostatnie kowadło i powinno być okej. Jeju, ile ja się z tym męczyć musiałem. Wiecie, to nadal muszę, bo jeszcze tego tam nie włożyłem ostatniego kowadła i byleby to nie spadło. Okej. Jest! Jest! Nareszcie zamknęło się! Nareszcie zamknęło się! Czemu ta szuflada się otwiera? Ju. No ile można? I przestańcie biegać! Jak tam mogę włożyć jeszcze więcej w ogóle? <laughs> Nie, nie będę teraz tego zdejmował. Jeju. Trochę tego sporo tam, bo trochę tego sporo tu włożyłem. To co teraz robimy? Może by tak. Mini bloki. Co tam jest? Chwila, zobaczę. Bo nie wiem, dlaczego idę w drugą stronę, zobaczycie. Dlatego. Uuu. Super, spadłem z tego. Nie umiem tym sterować. Może w tym będzie łatwiej. Czemu to chodzi za mną? No, jeju, ja... Co, czemu ja tak jestem w to słaby? I czemu te jedzenia ze mną chodzą? Sio! Powiedziałem sio! Nie będziecie mi przeszkadzać. Sio powiedziałem! U, co to jest? Coś dużego. Bardziej długiego. Czemu to coś za mną nadal chodzi?
Czemu to coś nadal za mną chodzi? Sio! Sio! I sio! Ha, no głupie tośki. Co to w ogóle ma być? Najlepiej wyrzucić, czy coś. Tu rzucić nimi. Wiem, że to źle brzmi. To jest, tak, jest klocek z Minecrafta. Chwila, mam pomysł. Mam pomysł! Nie, nie trafiłem, za ciężki. Okej, platforma. No. I tak się lata. No. A, tu są meble. Lądujemy. Już to mamy problem. Zaraz walniemy w sklep, o nie. Au, spadłem. W sumie nie au, bo tutaj nie ma obrażeń od upadku. To jak wywalić tą grę? Znaczy tryb. Znaczy nie wiem. Bo jak widzicie, w prawym górnym rogu są FPS-y i mój program do nagrywania. Mi chodzi o FPS-y. Czy mogę to po prostu wywalić? Zrobić tak, żeby było zero? Na przykład władować do szuflad milion osób? Bo da się? Bo da się respić? Wchodząc w te niebieskie pola? I stojąc tam jakieś 5 sekund? I to dosłownie? Ja latam! Jak? On lata! On gada! No. A, tu są światełka. Uf, nie są ciężkie. Można nimi rzucać. A, o podłogę tego, wziąłem podłogę. Wziąłem podłogę, co?
Ej, co jest w tych jaskiniach? Dobra, sprawdźmy to, ej. Mnie ciekawi, co jest w tych jaskiniach. Biorę moje UFO czy coś w tym stylu. No i jazda. Au, spadłem. No oczywiście. <clears throat> Jeju, a tym się ciężko, ciężko lata. Ja tym latać nie umiem. Nie mam ufowego <coughs> prawa jazdy. <coughs> Czyli, że nie umiem na tym latać. Ale no, jakoś sobie radzę. Ojojojojojoj, prawie spadłem. Co? Jak to? Rzucili to. Dobra, tam. Dobra, dawaj więcej kolegów jak tak. Tylko muszę to najpierw otworzyć. Nie! Nie, prawie wywróciłem to, no oczywiście. No jeju! No oczywiście musiałem to wywrócić, żeby wszystko popsuć. No, <clears throat> jeszcze bardziej to bo. Dobra, no ale wkurzyłem się na to. To jest tu jeszcze coś do roboty? Bo mam już tego dość. Nie. Dobra, elo. Nie mam, nie. No. Chwila. Aaaa! Czemu to nie działa? Nie wiem sam, co ja chcę zrobić. Dobra, jestem wkurzony przez tą skrzynię. To jest erorer55, no i papa. Zostawcie suba.